Dowiedz się, jak sprawdzić ceny nieruchomości w Geoportalu na mapie. Wejdź na Geoportal Krajowy na mapie i kliknij przycisk Przejdź do mapy, a następnie z panelu narzędzi wybierz opcję Ceny nieruchomości. Po aktywacji narzędzia zobaczysz okno, w którym możesz wybrać źródło danych, ceny ofertowe lub transakcyjne. Pamiętaj, kluczowymi źródłami danych w narzędziu są informacje pochodzące z rejestru cen nieruchomości oraz ofert deweloperskich. Po wybraniu cen ofertowych na mapie pojawią się punkty. Przybliż mapę do interesującego Cię miejsca i kliknięciem w konkretny punkt otwórz panel ze szczegółami. W zakresie cen ofertowych otrzymasz precyzyjne informacje, takie jak nazwa inwestycji, liczba ofert w danej lokalizacji, średnia cena za metr kwadratowy, średnia powierzchnia lokali oraz szczegółowe informacje o poszczególnych lokalach i ich cenach. Natomiast po wybraniu cen transakcyjnych otrzymasz kwotę transakcji, datę transakcji, dokładną powierzchnię i funkcję lokalu lub gruntu oraz atrybuty dodatkowe. Sprawdź już teraz ceny nieruchomości w Geoportalu Krajowym na mapie.